W dzisiejszym wydaniu wiadomości zobaczymy między innymi
Trump o presji na Rosję będzie potężna, możliwy atak Chin, U S A potwierdza, nie ma zgody w NATO, czy Unia wykorzysta rosyjskie miliardy.
Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji.
Wciąż wiele mówi się na temat sankcji nałożonych na Rosję przez Stany Zjednoczone i ich możliwych efektach, jak wiadomo, niezbyt przyjemnych dla rosyjskiej gospodarki. Teraz jednak głos w tej sprawie zabrał specjalny wysłannik Putina, który na łamach Fox News już stwierdził, że Rosja jest otwarta na gwarancję bezpieczeństwa dla Ukrainy.
Have NATO be a threat at its border, and only by listening to Russian position, as Steve Witkoff has done in the past, can a real solution be found.
NATO na granicach Ukrainy stanowi zagrożenie i tylko poprzez wysłuchanie stanowiska Rosji, tak jak to zrobił w przeszłości Steve Witkoff, można znaleźć prawdziwe rozwiązanie.
Okay, so what is the solution? Is it a guarantee that Ukraine doesn't ever seek or get NATO membership?
Ale jakie jest to rozwiązanie? Czy to gwarancja, że Ukraina nigdy nie będzie starała się o członkostwo w NATO ani go nie uzyska?
Is it drawing the battle lines where they are now?
Czy jest to wytyczenie linii frontu tam, gdzie obecnie się znajduje?
What, what is it uh, that Russia actually wants that would something closer to a ceasefire and ending this whole thing?
Czego naprawdę chce Rosja, aby zbliżyć się do zawieszenia broni i zakończyć całą tę sprawę?
Well, first of all, I'm focused quite a bit on
Concrete things.
Po pierwsze, skupię się dość mocno na kwestiach gospodarczych i inwestycjach, a ogólnie rzecz biorąc stosunki są pozytywne i należy zapewnić dialog, ale myślę, że jest kilka elementów.
economic and investments and overall uh, relationship with the U S and making sure the dialogue happens. But I think there are just several elements. One of that is security guarantees to Ukraine.
Jednym z nich są gwarancje bezpieczeństwa.
And Russia said yes, Russia is open to security guarantees to Ukraine.
Rosja stwierdziła, że jest otwarta na gwarancje dla Ukrainy.
There is definitely a territory issue where there is Russian population, Russian population that was attacked by Ukrainian forces even before the conflict has started.
Istnieje oczywiście kwestia terytorialna, gdzie mieszka ludność rosyjska, która została zaatakowana przez siły ukraińskie jeszcze przed rozpoczęciem konfliktu.
And, uh, then there is the whole issue of neutrality of Ukraine, which is important for security of Russia.
A następnie jest cała kwestia neutralności Ukrainy, która jest ważna dla bezpieczeństwa Rosji.
So really not that many issues on the table, and, uh, basically by understanding how they can be resolved in a diplomatic manner, the solution can be found pretty shortly, actually.
W rzeczywistości nie ma więc zbyt wiele kwestii do omówienia i zasadniczo rozumiejąc, w jaki sposób można je rozwiązać dyplomatycznie, rozwiązanie można znaleźć dość szybko.
Well,
Co więcej, doradca Putina dodał też, że odbyło się spotkanie z kilkoma członkami zespołu administracji Trumpa, dzięki czemu dialog z Waszyngtonem pozostał utrzymany.
I want to start by asking, uh, there are reports that you are gonna meet with our U S envoy, uh, Steve Witkoff, tomorrow in Miami to discuss this.
Na początek chcę zapytać, czy spotka się pan jutro w Miami z naszym wysłannikiem Steve'em Witkoffem, aby omówić tę sprawę. Czy może pan coś nam opowiedzieć o tym spotkaniu, co zamierza pan osiągnąć?
Uh, can you tell us anything about that meeting and what you hope to accomplish?
Well, we cannot confirm specific details.
Nie możemy potwierdzić konkretnych szczegółów.
Uh, we'll be meeting with some members of the Trump administration team.
Spotkamy się z kilkoma członkami zespołu administracji Trumpa.
I think it's very important we have dialogue because President Trump already has done a lot to solve most of the world conflicts.
Myślę, że dialog jest ważny, ponieważ prezydent Trump zrobił już wiele, aby rozwiązać wiele konfliktów na świecie. Z pewnością konflikt na Ukrainie zostanie rozwiązany na drodze dyplomatycznej.
For sure, conflict in Ukraine will have a diplomatic solution. So we'll have a discussion how to move forward, how to make sure that Russian interests are taken into account, because only by taking Russian interests into account can the solution be found.
Dlatego będziemy dyskutować, jak postępować dalej, jak zapewnić uwzględnienie interesów Rosji, ponieważ tylko biorąc pod uwagę interesy Rosji można znaleźć rozwiązanie.
Z kolei jeśli chodzi już o dialog z Ukrainą, to cały czas jest on na poziomie niemal zerowym, a o taki stan rzeczy Moskwa oczywiście oskarża Kijów oraz Zachód.
Оцениваем как э, паузу, слишком уже затянувшуюся паузу, э, которая возникла э, по причине нежелания киевского режима интенсифицировать этот самый переговорный процесс.
W Rosji oceniamy to jako przerwę, ale zbyt długą przerwę, która powstała z powodu niechęci reżimu kijowskiego do zintensyfikowania tego właśnie procesu negocjacyjnego.
И, конечно, это нежелание, оно всячески, всячески поощряется, в первую очередь, европейскими кураторами киевского режима.
Oczywiście ta niechęć jest w każdy możliwy sposób wspierana przede wszystkim przez europejskich kuratorów reżimu kijowskiego.
Trump zdaje się już jednak być coraz mniej podatny na działania Rosji i kolejny raz przekazał, że sankcje nałożone na Moskwę będą potężne.
To help us out with Russia. We put very big sanctions on Russia.
Chciałbym, aby Chiny pomogły nam w sprawie Rosji.
I think those sanctions will be, you know, they're very biting, they're very strong.
Nałożyliśmy bardzo surowe sankcje. Myślę, że będą bardzo dotkliwe, bardzo silne.
But I'd like to see China help us out. I have a good relationship with, as you know, President Xi.
Chciałbym jednak, aby Chiny nam pomogły. Mam dobre stosunki z prezydentem Xi.
Very good. We're gonna be meeting. We'll have a good meeting.
Będziemy się spotykać.
I'm pretty sure we're gonna have a great meeting, maybe a great meeting.
Będzie to wspaniałe spotkanie. Myślę, że jednak uda nam się zawrzeć kilka dobrych umów.
But, uh, I think we're gonna do some good business. One of the things we'll talk about is the Russia-Ukraine killing seven thousand people a week.
Jedną z rzeczy, o których będziemy rozmawiać, jest sytuacja między Rosją a Ukrainą, gdzie co tydzień ginie siedem tysięcy osób, głównie żołnierzy.
Soldiers, mostly soldiers. So we'll certainly be talking about that.
Na pewno będziemy o tym rozmawiać. On też chciałby, aby to się skończyło.
He'd like to see that end too.
Co ciekawe, amerykański prezydent odpowiedział też na pytanie, czy w najbliższym czasie jest jeszcze możliwe jego spotkanie z Władimirem Putinem.
Russia have to do for you to reschedule your meeting with Putin?
Co musi się stać, abyś spotkał się z Putinem?
We're gonna have to know that we're gonna make a deal. I won't be wasting my time.
Musimy wiedzieć, że dojdzie do porozumienia. Nie chcę tracić czasu.
Uh, I've always had a great relationship with Vladimir Putin, but this has been very disappointing.
Zawsze miałem świetne relacje z Putinem, ale to było bardzo rozczarowujące.
I thought this would have gone long before peace in the Middle East.
Myślę, że nastąpi to na długo przed pokojem na Bliskim Wschodzie.
I mean, we have, uh, Azerbaijan and Armenia.
Mam na myśli Azerbejdżan i Armenię.
That was very tough.
Dojście do porozumienia było bardzo trudne, a w rzeczywistości Putin powiedział mi przez telefon, to było niesamowite, bo wszyscy próbowali to osiągnąć i nie mogli.
In fact, Putin told me on the phone, he said, boy, that was amazing, 'cause everybody tried to get that done, and they couldn't. I got it done.
Ja to zrobiłem.
You got others that, if you look at India and Pakistan, I could say almost any one of the deals that I've already done, I thought would have been more difficult than Russia and Ukraine, but it, uh, didn't work out that way.
Jeśli spojrzysz na Indie i Pakistan, mógłbym powiedzieć, że prawie każda z umów, które zawarłem, wydawała się trudniejsza niż ta z Rosją i Ukrainą. Ale tak się nie stało. Między nimi panuje ogromna nienawiść.
There's a lot of hatred between the two.
Między Zełenskim a Putinem panuje ogromna nienawiść.
Between Zelensky and Putin, there's tremendous hatred.
Ponadto Trump podczas rozmowy z dziennikarzami dodał, że Chiny wkrótce mogą zaatakować Tajwan.
Week you said that you don't think that China would make any moves on Taiwan.
Powiedziałeś, że nie sądzisz, aby Chiny podjęły jakiekolwiek działania wobec Tajwanu. Skąd ten pomysł?
What gives you that idea?
China would what?
Co zrobią Chiny?
Would make any moves on Taiwan?
Czy podejmą jakieś działania wobec Tajwanu?
What makes
Mam nadzieję, że nie.
I hope they won't.
Zobaczymy.
We'll have to see.
Być może to zrobią, a może nie.
Maybe they will, maybe they won't. I hope they won't.
Mam nadzieję, że nie.
I think it would be very dangerous for them to do.
Byłoby to dla nich bardzo niebezpieczne. Czy jest pan otwarty na zmianę polityki Stanów Zjednoczonych wobec Tajwanu?
Well, I don't want to talk about that now.
Nie chcę o tym rozmawiać.
I don't want to create any complexity.
Nie chcę komplikować sprawy.
The trip is already
Ta podróż jest już wystarczająco skomplikowana.
But, but, uh, you know, I think China wants to have ten great years.
Ale myślę, że Chiny chcą mieć wspaniałych dziesięć lat. I mogą to osiągnąć. Ale mogą też mieć kilka złych lat.
And they can, and they can.
Tego na pewno nie chcą.
Or they can have some bad years. And they don't want that.
Wiem, że będziemy mieli bardzo dobre spotkanie.
And we're gonna have a very good meeting.
Prezydent Ukrainy podczas swojego przemówienia w Wielkiej Brytanii stwierdził jednak, że w planie Kijowa na pokonanie Rosji dalej są uderzenia pociskami Tomahawk.
Today we all agreed sanctions that hit Russian oil,
Dzisiaj wszyscy zgodziliśmy się, że sankcje, które uderzają w rosyjską ropę, rosyjską infrastrukturę naftową i rosyjskie koncerny naftowe, to duży krok.
Russian oil infrastructure, Russian oil are a big step, and I thank President Trump and all our partners for implementing this.
Dziękuję prezydentowi Trumpowi i wszystkim naszym partnerom, którzy je wdrażają.
And we have To apply pressure not only Rosneft and Lukoil, but to all Russian oil companies like Surgut, Neftegaz and others, and to the shadow fleet and its infrastructure, and to Russian oil terminals.
Musimy wywierać presję nie tylko jednak na Rosnieft i Łukoil, ale na wszystkie rosyjskie koncerny naftowe, takie jak Serwat i Neftegaz, a także na flotę cieni i jej infrastrukturę oraz rosyjskie terminale naftowe.
And we have to implement all we have discussed today about the Russian shadow fleet.
Musimy wdrożyć wszystko, co dzisiaj omówiliśmy na temat rosyjskiej floty cieni.
Besides, we are carrying out our own campaign of pressure with drones and missiles, specifically targeting the Russian oil sector.
Ponadto prowadzimy własną kampanię nacisku przy użyciu dronów i rakiet, skierowaną konkretnie przeciwko rosyjskiemu sektorowi naftowemu.
So the long-range capability directly strengthens diplomacy.
Tak więc zdolność dalekiego zasięgu bezpośrednio wzmacnia dyplomację.
The more losses Putin suffers on his own territory, the fewer, the fewer assaults he can carry, carry out on the front line, and the faster he will agree to meaningful diplomacy.
Im więcej strat ponosi Putin na swoim terytorium, tym mniej ataków będzie mógł przeprowadzić na froncie. Tym szybciej z kolei zgodzi się na znaczącą dyplomację.
That is why we are working to secure Tomahawk cruise missiles, additional Storm Shadow missiles, other capabilities.
Dlatego pracujemy nad zapewnieniem pocisków manewrujących Tomahawk, dodatkowych dronów szturmowych i pocisków oraz innych zdolności.
Thank you very much for today's decision.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą decyzję.
Thank you for the support that you said and about long range.
Dziękuję za wsparcie, o którym wspomniałeś, oraz za długi zasięg.
And there must be no option left for Russia except end the war and return peace to our to our country.
Rosja nie może mieć innego wyboru, jak tylko zakończyć wojnę i przywrócić pokój w naszym kraju. Następnie prezydent Ukrainy zaznaczył, że to właśnie amerykańskie rakiety dalekiego zasięgu zmusiły Putina do wznowienia rozmów z Donaldem Trumpem.
Vital. And as soon as Putin felt the pressure and the possibility of Tomahawks, Tomahawks appearing in Ukraine, he immediately declared his readiness to restart talks.
Gdy tylko Putin poczuł presję i możliwości pojawienia się pocisków Tomahawk na Ukrainie, natychmiast ogłosił gotowość do wznowienia rozmów. Ale gdy tylko ta presja zniknęła, ponownie porzucił dyplomację.
But as soon as the pressure disappeared, he abandoned diplomacy again.
Więc dla nas jest oczywiste, co należy zrobić.
So it's obvious for us what we need more deep strike capabilities.
Potrzebujemy większych możliwości przeprowadzenia głębokich uderzeń.
And one more point,
Zełenski dodał jednak, że rosyjskie ataki na infrastrukturę krytyczną mocno dały się we znaki Ukrainie, w związku z czym zaapelował o dodatkowe wsparcie w zakresie energii.
we need a significant amount of imported gas uh, for the coming winter because of Russian strikes hit our production.
Potrzebujemy znacznych ilości importowanego gazu na nadchodzącą zimę, ponieważ rosyjskie ataki uderzyły w naszą produkcję.
And we are already working with Norway, and Norway has been very helpful in this.
Współpracujemy już z Norwegią, która bardzo nam w tym pomaga.
Thanks, Jonas. And I urge everyone who understands this priority to help us finance the necessary volume of imports.
Wzywam wszystkich, którzy rozumieją tę priorytetową kwestię, do pomocy w sfinansowaniu niezbędnej ilości importu.
Next, air defense.
Następna sprawa to obrona powietrzna.
Um, there is an important issue for Europe, and we are now discussing with the United States and Europe uh, to buy the needed number of Patriot systems.
Jest to ważna kwestia dla Europy i obecnie prowadzimy rozmowy ze Stanami Zjednoczonymi w sprawie zakupu niezbędnej ilości systemów Patriot.
They can be delivered, of course, not uh, immediately, but after some time.
Mogą one zostać dostarczone oczywiście nie od razu, ale po pewnym czasie.
There is a line of countries waiting for uh, deliveries, and we are trying to change the line, and it is not an easy, an easy task.
Istnieje kolejka krajów oczekujących na dostawy, a my staramy się zmienić tę kolejkę. Nie jest to łatwe zadanie.
Dodatkowe wsparcie potwierdził następnie Emmanuel Macron, który powiedział, że Francja dostarczy Ukrainie myśliwce Mirage i więcej pocisków przeciwlotniczych Aster.
Capabilities, drones and anti-drone systems.
Jeśli chodzi o możliwości, drony i systemy przeciwdziałania dronom, chcę potwierdzić, Wołodymyrze, że w najbliższych dniach dostarczymy dodatkowe pociski Aster, nowe programy szkoleniowe i nowe samoloty Mirage.
I want to confirm, Volodymyr, that we will deliver in the days to come additional Aster missiles, uh, new training programs and new Mirage, uh, and uh, we will, with some other colleagues, uh,
Następnie Macron potwierdził słowa Zełenskiego o tym, że dopiero zwiększona presja na Putina zmusiła go do wznowienia rozmów.
À ce titre, les annonces récentes du président Trump vont dans la bonne direction, permis de dire très clairement la réalité de la situation, c'est-à-dire une Russie qui ne souhaite pas l'obtenir véritable la paix, et ont permis de resynchroniser l'agenda européen et américain sur la question ukrainienne.
W związku z tym uważamy, że ostatnie oświadczenia prezydenta Trumpa zmierzają w dobrym kierunku, ponieważ pozwoliły bardzo jasno przedstawić rzeczywistą sytuację, a mianowicie fakt, że Rosja nie pragnie prawdziwego pokoju, oraz umożliwiły one ponownie zsynchronizowanie europejskiego i amerykańskiego programu działań w sprawie Ukrainy. Co więcej, głos w tej sprawie zabrała też premier Danii, która stwierdziła, że Rosja musi zapłacić za wszystkie szkody wyrządzone na Ukrainie.
Ідея, що, що, того, що Росія повинна сплатити саме за всі збитки Україні, це єдиний шлях вперед.
Ten pomysł, że Rosja powinna zapłacić za wszystkie straty Ukrainy, jest jedyną drogą naprzód. Oczywiście istnieją kwestie techniczne, jest wiele szczegółów, nad którymi trzeba popracować, ale przede wszystkim jest to decyzja polityczna i wybór polityczny.
Звичайно, є технічні питання, є дуже багато деталей, яких треба працювати. Але в першу чергу це політичне рішення і політичний вибір.
I w pełni popieram tę ideę.
І е, я повністю підтримую цю ідею. І я думаю, що ми повинні працювати таким чином, щоб у нас було рішення до Різдва, щоб ми могли забезпечити фінансування України на наступний рік і роки.
Uważam, że powinniśmy pracować w taki sposób, abyśmy mieli decyzję przed Bożym Narodzeniem. Tak, abyśmy mogli zapewnić finansowanie Ukrainy na następny rok. Wiem, że niektórzy moi koledzy uważają inaczej niż ja, że jest to trudniejsza droga.
Я знаю, що деякі колеги вважають це складніший шлях, ніж я, але на питання це вирішити, але я повинна тоді задати питання, що ж є альтернативою?
Ale wtedy muszę zadać pytanie, jaka jest alternatywa? Alternatywą jest niepozwolenie Rosji na zwycięstwo w tej wojnie.
Альтернатива – це не дозволити Росії перемогти у цій війні.
Na to jednak nie chce zgodzić się premier Słowacji, który powiedział, że jego kraj nigdy nie podpisze gwarancji kredytowych dla Ukrainy, wykorzystując rosyjskie aktywa.
Uvedomujú obrovské riziká spojené s konfiškáciou zmrazených ruských aktív pre ukrajinské potreby.
Oni są świadomi ogromnego ryzyka związanego z konfiskatą zamrożonych rosyjskich aktywów na potrzeby Ukrainy.
Rizika porušenia medzinárodného práva, rizika žalôb zo strany Ruska, ale najmä rizika tvrdých ruských odvetných opatrení.
To ryzyko naruszenia prawa międzynarodowego, ryzyko pozwu ze strony Rosji, ale przede wszystkim ryzyko podjęcia przez Rosję surowych działań odwetowych.
Považujem za obrovskú chybu, že návrh skonfiškovať zmrazené ruské aktíva pre Ukrajinu sa objavil na verejnosti ešte predtým, ako komisia poskytla odpovede na všetky možné uvedené riziká.
Uważam to za ogromny błąd, że propozycja konfiskaty zamrożonych rosyjskich aktywów na rzecz Ukrainy pojawiła się publicznie, zanim komisja udzieliła odpowiedzi na wszystkie możliwe wymienione zagrożenia.
Tento kus ruského syra však veľmi vonia európskemu haváru.
Ten kawałek rosyjskiego sera bardzo jednak pachnie europejskim łupem. Oczekiwania związane z konfiskatą zamrożonych rosyjskich aktywów są ogromne, ale podczas najbliższego posiedzenia Rady Europejskiej w grudniu, kiedy ma zapaść decyzja, mogą się zderzyć z rzeczywistością i zakończyć się fiaskiem.
Očakávania z konfiškácie zmrazených ruských aktív sú obrovské, ale môžu na najbližšej Európskej rade v decembri, kedy má padnúť rozhodnutie, naraziť na realitu a skončiť fiaskom.
Dlatego zaproponowałem, aby w dzisiejszych konkluzjach można było się tym zainteresować.
Aj preto som navrhol, aby sa v dnešných záveroch možno
A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.